Moi drodzy, w tym odcinku zabieramy Was do drugiego co do wielkości miasta w Chorwacji, czyli pięknego Splitu. Popłyniemy w rejs na klimatyczną wyspę Solta i odwiedzimy niesamowicie błękitną Blue Lagoon. Następnie wyruszymy w podróż do miejscowości Omis, gdzie zdobędziemy piętnastowieczną fortecę i po raz pierwszy w życiu spróbujemy swoich sił w canyoningu. Zapinajcie pasy, bo czeka Was miks miasta, natury, historii, morza, road tripu, cudownych zachodów słońca i oczywiście masy cennych wskazówek. No to co? Ruszamy! Szybkie pakowanie wszystkich potrzebnych rzeczy i ruszamy na lotnisko w Poznaniu. Oczywiście ponownie korzystamy z usług naszej ulubionej linii lotniczej premium, czyli Ryanair, i w zaledwie półtorej godziny docieramy na miejsce.
My rozpoczynamy pierwszy dzień, idziemy na śniadanie, a potem rejs.
Tak, dzień pierwszy zaczynamy intensywnie i na start udajemy się w rejs. Ale zanim skoczymy na łódź, to najpierw śniadanko w pobliskiej piekarni i łyczek kawusi.
Piekarnia zaliczona, jedziemy teraz na rejs. Kupiliśmy sobie na Viatorku za pięćdziesiąt pięć euro e, i uderzamy na taki fajny shipwreck, na Blue Lagoon e, i na wyspę Maslinica. Także będzie ekstra. Let's go! I tam już mamy Adriatyk. A my idziemy sobie teraz e, po deptaczku Marmontowa.
Deptak Marmontowa to modna i chętnie uczęszczana ulica, przy której mieszczą się kafejki i sklepy, prowadząca bezpośrednio do promenady, z której kierujemy się do portu, aby rozpocząć nasz rejs. No i wypływamy. Naszym pierwszym przystankiem jest malutki wrak Kontesa. To dwudziestometrowy drewniany statek, który zatonął w dwa tysiące dziesiątym roku i leży dziś na dnie u wybrzeży wyspy Solta, na głębokości zaledwie czterech metrów. No to co, skaczemy z górnego pokładu, rzecz jasna, płyniemy te dwieście metrów i idziemy zobaczyć go z bliska. Chodźcie z nami.
Gotowi do skoku. Zobaczę, odnaleźć wrak. Teraz pokażę wam, jak on się prezentuje. Let's go!
Teraz lunchik, który był w cenie, do wyboru beef, fish lub veggie burger z frytkami. Wybieramy na starcie i dostajemy odpowiedni kolor bransoletki. Było pysznie.
One hour later.
Teraz nasz drugi przystanek, czyli mała osada położona w północno-zachodniej części wyspy Solta, czyli Maslinica. Naszą godzinną przerwę przeznaczyliśmy na spacer, pyszne lody,
Strawberry cheesecake, sztosik.
moment dla kocich przyjaciół i oczywiście chwilę plażowania. A w międzyczasie zdążyliśmy jeszcze nagrać fragment do naszego wyjazdowego reelsa. Zobaczcie, jak fajnie wyszło.
Now I'm looking right at the other half of me. The vacancy that's set in my heart is a space, and now you're home. You show me how to fight for now. You show me, baby. I tell you, baby, and it was easy coming back into you.
I niestety na najważniejszym spocie zaszło nam słońce. Jesteśmy na Blue Lagoon.
Ale nie ma tego złego, bo woda jest rewelacja. Oto zatoka Blue Lagoon i jej nieziemsko błękitna woda. No to co? trzy, dwa, jeden, jump!
Mega miejscówka. Tam też leżaczki jak ktoś chce, ale my wolimy sobie popływać.
No i nasz ponad ośmiogodzinny rejs właśnie dobiega końca. Cumujemy w Splicie, idziemy się ogarnąć i zabieramy Was do miasta.
My już omyci po słonej wodzie i ruszamy na miasto, a mieszkamy tak o. Sorry za syf. Hostel Spinat, mamy bliziutko.
Tak, tym razem zatrzymujemy się w logistycznie super położonej miejscówce z darmowym parkingiem o nazwie Hostel Spinat. Koszt za dwie noce to czterysta sześćdziesiąt osiem złotych. Zarezerwowane jak zawsze na bookingu.
I właśnie udajemy się na Stare Miasto. Jako że nie chce nam się iść znowu dwa kilometry, to obczaliśmy, że są tutaj koło naszego e, hostelu e, rowerki, więc ściągnęliśmy sobie apkę Next Bikes e, i przejedziemy się rowerkami. No to co? Przejedźmy się rowerem, pomyśleli wszyscy. Zostawiamy fajne rozwiązanie, tylko zaciągamy tego loka, nie trzeba mieć tych stacji, więc gites.
Ten minutes later.
Teraz zabierzemy Was na spacer po Splicie, niezwykłym mieście, którego sterówka była niegdyś cesarskim pałacem. Najważniejsze zabytki miasta zlokalizowane są na terenie dawnego pałacu Dioklecjana, a na ich obejrzenie wystarczy nam zaledwie kilka godzin. Oto tak zwany perystyl, czyli główny dziedziniec pałacu Dioklecjana. Jeśli przyjrzymy się bliżej, to możemy tam również dostrzec posąg egipskiego sfinksa, który według szacunków ma aż cztery tysiące lat. Do Splitu został sprowadzony na życzenie cesarza, który był zafascynowany kulturą egipską.
Tutaj za rogiem mamy katedrę świętego Dujana.
Teraz przechodzimy przez pałacowe podziemia, które co ciekawe służyły jako miejsce kręcenia scen Gry o Tron. Dla wtajemniczonych właśnie przechodzimy przez salę tronową i miejsce, gdzie serialowa Daenerys trenowała swoje smoki. Idąc dalej spokojnymi uliczkami Pałacu Dioklecjana i napawając się klimatem tej historycznej części Splitu, docieramy do innego ciekawego miejsca, które już na pierwszy rzut oka i ucha zdaje się być niesamowicie akustyczne.
Jesteśmy właśnie w miejscu o śmiesznej dla nas nazwie, Vomitorium, takie okrągłe. I tutaj często są koncerty, bo jest super akustyka i wygląda super.
No i koteczki, rzecz jasna.
Chyba mamy ciężarną. She's just chilling.
No, Alicja chciała filmik, no ale no wyszło jak wyszło.
Do pałacu można było niegdyś wejść przez cztery bramy: złotą, srebrną, brązową i żelazną. Do naszych czasów przetrwały trzy z nich, a ich nazwy pochodzą od metali, z których zostały kiedyś wykonane. Tutaj właśnie stoimy przed złotą bramą, która wychodziła bezpośrednio na drogę prowadzącą do Salony, czyli najważniejszego miasta prowincji Dalmatia.
A tą bramą mógł wjeżdżać tylko cesarz i jego rodzina. Cesarzowa wchodzi do miasta.
The next day.
Tutaj też możecie zobaczyć, jakie autko mieliśmy. Zabukowane przez Booking z wypożyczalni Alamo. Cena za dziesięć dni z pełnym ubezpieczeniem to niecałe tysiąc sto złotych. Co więcej, dostaliśmy fajny upgrade, bo zamiast Hyundai'a i dwadzieścia dostaliśmy większego T-Roca, który świetnie sprawdzał się nawet na wymagających drogach.
My zaczynamy właśnie drugi dzień, jedziemy na kawkę do Maczusia za Euraska, bo dzisiaj jest e, promka, a potem jedziemy do miejscowości Omis, gdzie najpierw zdobędziemy taką fajną fortecę. E, czeka nas hike, około czterdzieści minut e, stromo pod górę i będziemy mieli piękny widok na cały Omis, a potem o dwunastej trzydzieści mamy canyoning w kanionie Cetina w lodowatej rzece, także trzymajcie kciuki, żebym nie zamarzła. Let's go!
No i wyruszamy w trasę do przepięknie położonej miejscowości Omis. Wysokie szczyty, starówka, forteca z widokiem, piękna plaża i wpadająca do morza rzeka Cetina. Zapraszamy na dzień pełen przygód w cudownych okolicznościach przyrody.
Dojechaliśmy, zaparkowaliśmy furę. Chyba jest gratis, bo nie widzimy żadnych znaków ani budki.
Ten minutes later.
Poszłam zapytać pana, jednak jest pięć euro. Nie mają wydać, więc pan poszedł nam wymienić. I mam złą informację, drugi dzień bez drona, bo jak widzicie po moich włosach, wiatr piździ po prostu. Idziemy tutaj. Tutaj przy tej budce mamy wejście właśnie na tą trasę.
czterdzieści pięć minut.
I są tutaj ogólnie dwie trasy, jest łatwa, trudna, my idziemy tą trudną. E, łatwa trwa godzinę piętnaście, e, a ta trudna tak trzydzieści trzydzieści pięć minut, więc ruszamy.
Wyprzedzamy wszystkich na trasie i workout jest niezły.
Ten minutes later.
Okazało się, że zapomnieliśmy, że mieliśmy zmianę czasu canyoningu na dziesiątą i się nie wyrobimy, więc teraz szukamy na necie pośrodku góry alternatywy i chcemy zabukować na trzynastą. Oby się udało. Już po małym załamaniu nerwowym, które miałam na szlaku.
Na całe szczęście na ratunek przyszła platforma Yeti, na której firma Adventure Omis oferowała canyoning jeszcze tego samego dnia. Także uff!
Kontynuujemy dalej. Bardzo stromy hike. Wow, to był hike.
No i oto widoczek na Omis ze szczytu oraz wiatr i moje szalone włosy w roli głównej. Twierdza Starigrad została wzniesiona w piętnastym wieku podczas wojen chorwacko-tureckich. Dzisiaj ta składająca się z czterech części budowla to świetny punkt widokowy na okolicę oraz super forma na aktywne spędzenie wolnego czasu.
Znalazłam dobry wiatrochron.
Twenty minutes later.
Jesteśmy w połowie drogi w dół. Jak widzicie, moje włosy są szalone, bo było crazy, jest mega ślisko. Polecam ludziom, jak są fit i w ogóle ćwiczycie, to ok. Ale rodziny z dziećmi czy starsze osoby to zdecydowanie tą łatwiejszą trasą, bo jest stromo i cały czas po schodach, więc problemy z kolanami też odpada. Let's go! No i ostatnia prosta. Proszę Państwa. Jest ciężka droga. Dobry workout dla ud. Tyle mogę powiedzieć. Najsik, lecimy do autka. Pakujemy się i jazda.
Teraz idziemy wzdłuż rzeki Cetina w kierunku starego miasta w Omisiu. Przejdziemy się jego klimatycznymi uliczkami i dotrzemy na plażę, bo przecież wszystkie drogi Blondie on the Way koniec końców zawsze prowadzą na plażę.
Ale sobie nie radzi w takim wietrze.
Ogólnie teraz właśnie dojrzeliśmy i byliśmy o dokładnie tam.
Teraz zabieramy Was na całkowicie nową dla nas atrakcję, czyli na canyoning na rzece Cetina. Otóż canyoning to połączenie wspinaczki, raftingu, trekkingu i nurkowania. Wszystko po to, by przeżyć niepowtarzalną przygodę na łonie natury. Pozwólcie proszę, że w skrócie pokażę Wam, jak wygląda taki canyoning na rzece Cetina w Chorwacji.
Szczury właśnie skończyły canyoning, było super, nie?
Mhm, bardzo fajnie.
Poskakane, poslajdowane.
Mhm.
Naprawdę polecajka. Zapłaciliśmy sześćdziesiąt euro za osobę.
A w cenie transfer na miejsce, profesjonalny sprzęt instruktorów oraz dużą dawkę adrenaliny i świetnej zabawy.
Pianeczki super, pięć milimetrów, także w ogóle nie było zimno.
Mhm.
Sztosik.
One hour later.
Na koniec tego wspaniałego dnia zajechaliśmy jeszcze na plażę Brzet w Omisiu.
My dalej w Omisiu i zaraz wracamy do Splitu. Właśnie przepiękny zachodzik mieliśmy. Superancko i teraz z godzinkę drogi, z czterdzieści minut i wracamy do Splitu. Co najbardziej Ci się dzisiaj podobało?
No, canyoning.
Niestety zdjęć nie mamy, bo były dwadzieścia euro, a byliśmy tylko na kilku właściwie, więc nie wzięliśmy. Także foteczek nie mamy, ale wierzcie na słowo, że było warto i super.
Podsumowując, Split to świetne miasto pełne uroku i historii oraz rewelacyjna baza wypadowa do poznania okolicznych wysp. Część z nich widzieliśmy podczas naszego rejsu, a na największą z nich, czyli położoną szesnaście kilometrów od Splitu Brać, zabierzemy Was już w następnym odcinku. Przygotujcie się, bo w kolejnych odcinkach szykuję dla Was niesamowity materiał i jestem niemalże przekonana, że tak jak ja, zakochacie się w miejscach, które mam Wam do pokazania. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco zachęcam oraz z góry dziękuję za wszelkie lajki i komentarze. Buźka, widzimy się już niebawem.